Black Friday w GymBeam z rabatami sięgającymi nawet osiemdziesiąt procent.
Julia Przeździęk, a ze mną Natan Marcoń, który dzisiaj jest na Move Federation, ale nie jako e, zawodnik, ale jako gość, tak?
Nie. Tak.
Okej. I co, co ty tutaj robisz?
Tak, jako gość.
Ja widziałam, że testujesz sobie powoli jedzenie, e, ranking jedzenia i co oprócz tego? Szukasz jakiegoś rywala do następnej walki, rozumiem.
Nie, tutaj trzeba... To jest spokojna federacja, tutaj sobie siedzę, popijam sobie sok jabłuszkowy i sobie po prostu obserwuję, jak grałem w piłeczkę, ponieważ jak byłem mały, to lubiłem grać w piłkę, miałem być profesjonalnym piłkarzem, ale miałem problem z więzadłami i niestety nie mogłem przez mój szybki wzrost, yy, wzrost wzrostu i przez wagę, yy, potem jak szybko zacząłem tyć, od razu to nie mogłem niestety grać w piłkę, ale tęsknię za tym, dlatego tutaj przyszedłem pooglądać, dostałem zaproszenie, to przyjąłem.
A jakaś jest drużyna, której ty specjalnie kibicujesz?
Ha. Ha. <laughs> Ciężkie pytanie. Chyba Team Gola, myślę. Chyba Team Gola, no. Team Wojtuś chyba.
Szkoda, że nie ma tutaj dzisiaj z nami, chyba nie ma Piotra Szeligi. E, Jestem ciekawa, jak ocenisz jego zachowanie względem ciebie, a względem Denisa Załęckiego.
No, Denis usadził troszkę y, Piotrusia i co mogę dalej powiedzieć? No tyle. Ja nie mam nic do Piotrka w ogóle.
A jaki jest argument według ciebie e, tego, że on zaatakował ciebie, a Denisa już nie?
No Denis to jest zabijaka, a ja nie jestem zabijaką. To jest chyba argument. No tak, ale kurczę, ja jeszcze nie potrafię się wtedy bić. Ja myślę, że potrafię.
Okej.
Możemy sparring zrobić, jak chcesz. Tak. Nie, <laughs> nie, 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 nie.
Dobra, ale co w końcu z tą walką z Piotrem? Czy ona jest przez, przez ciebie w ogóle rozważana?
Przeze mnie, no ja już dałem swoje stanowisko, że troszkę potrenuję i mogę przyjąć taką walkę, ale wiem, że federacja też o tym troszeczkę myśli i coś knuje.
A jakie masz w ogóle prywatnie relacje teraz z Piotrem? Rozmawialiście albo pisaliście po tym incydencie, czy zero kontaktu?
Nie, żadne. Mi się wydaje, że to bardziej tak medialnie było wszystko, wiesz? Ta, takie jest moje zdanie na ten temat. W ogóle nie mam żadnej opinii na temat Piotrka, bo go nie znam prywatnie. Musiałbym go poznać prywatnie, żeby wyrobić sobie o nim zdanie, a nie przez pryzmat tam konferencji, gdzie wiadomo, tysiące ludzi patrzyli, teraz miliony, jeżeli to zliczyć na wyświetlenia i trzeba było się pokazać, to przez taki pryzmat nie oceniam Piotrka.
A ty na konferencji byłeś sobą w stu procentach?
Nie, ja tam siedziałem na wyjewaniu troszkę, <laughs> szczerze. Po prostu.
Bardziej tam jesteś, byłeś sobą, czy bardziej na TikToku?
Kurczę, nigdzie chyba. Oj, telefon dzwoni, słyszę. Zero przygotowania do wywiadu, ale dobra, zdarza się najlepszym nawet dziennikarzom i dziennikarkom. <laughs> Dobra, a już chciałem uciec z tematu, dobra. Nie, mm, czy...
No z tą fagatą wtedy i płatkami trochę, trochę.
Nie, nie wiem, wiesz co, ja...
A żałujesz tego? Bo kiedyś mówiłeś, że to cię czegoś nauczyło.
Nie, ja nie żałuję niczego, co zrobiłem. Ja żałuję tego, co jeszcze nie zrobiłem, tego mogę.
Czyli fagaty nie żałujesz.
No nie, no, nie, no to już jest, to jest tak już przeklepany temat, że już nawet nie...
Ale Bo patrz, jak ktoś mówi Natan, to wydaje mi się, że takim głównym właśnie e, tematem, z którym jesteś kojarzony, byłeś, to jest Fagata i druga sprawa to są te sterydy, nie?
Byłem, byłem. Tak, tak. Ale to git, bo nigdy mi się, nigdy mi się tak dobrze nie żyło, szczerze. Od, jak od tego...
Od czasów hejtu.
Tak, <laughs> ale szczerze mówię, nigdy mi się tak dobrze nie żyło. Bycie, byciem sobą, ja jestem sobą dla, dla osób, które są blisko mnie. Dla osób na teraz tutaj na backstage'u, w Mediarumie, to jestem sobą. A w internecie nie jestem sobą, bo mi się to nie opłaca, więc... <laughs>
Gdzie byś się odnalazł, jak nie w internecie w takim razie?
Kurczę, nie wiem szczerze, może bym w kulturystykę poszedł, może bym e, poszedł w trenera personalnego. Nie wiem, nie myślę o tym na razie, bo mam sporo pieniędzy odłożonych, sporo pieniędzy odłożę.
Na jednej walki, tak już sobie uzbierałeś?
Nie, jest dużo deali, nie tylko walka, a przecież tej walki też spoko, jest dużo deali, jest dużo różnych źródeł zarobków, ja dużo też pieniędzy ostatnio e, i od razu uciekłem, bo mi jakiś facet do mnie podszedł i powiedział: chłopie, tyle już wygrałeś, ja widzę, jaki nabuzowany, nagrzany jesteś, uciekaj stąd, bierz kasę i uciekaj stąd. Dużo kasy wygrałem, bo mnie trochę poniosło wtedy. No i tą kaskę sobie odkładam, chcę zainwestować w różne rzeczy, czy tam jakieś nieruchomości, czy coś w tym stylu. Będzie jeszcze, mam bardzo dużo kontraktów podpisanych, z tego też będzie bardzo dużo pieniędzy. No i na razie nie myślę o innych rzeczach, bo jak coś się stanie, nie daj Boże, wtedy będę myśleć. Zawsze jest ze wszystkiego wyjście i ze wszystkiego jest rozwiązanie.
A dużo osób ciebie wyzywa teraz do walki, jak zobaczyło, e, jak wyglądają konferencje z tobą i jakie haki mogą na ciebie wydobyć, bo na innych jest trudno. Ty jesteś tą postacią bardziej kontrowersyjną, jeżeli chodzi o, e, o bycie w mediach. Inni tego zaczęli unikać, a ty wręcz przeciwnie.
Znaczy haków już na mnie <clears throat> za bardzo raczej nie ma.
Każdy tak mówi. Każdy, jak jakaś gruba akcja wchodzi, to mówi, nie, już nie ma.
Nie, ale, ale ta, tak, mi się, tak mi się wydaje, bo w sumie to, to, co było, chyba wszystko już wyszło. Moim zdaniem, a jak coś wyjdzie, to w sumie fajnie nawet. <laughs> Bo może o czymś nie pamiętam, ale wydaje mi się, że muszę coś po prostu odwalić nowego, żeby jakieś haki.
Masz już jakiś plan?
Nie, jeszcze nie mam planu, to pewnie ze spontana wyjdzie. <laughs> A potem będę tłumaczyć coś, jak palnąłem głupotę, że no to było zaplanowane. Tak chciałem od początku.
Minęły dwa albo trzy tygodnie od walki. Jestem ciekawa, jak twoje wrażenia po tym, jak już ochłonąłeś i zdałeś sobie sprawę, że niestety tym razem się nie udało.
Spoko, tydzień melanżowałem, tydzień dochodziłem do siebie i tydzień... E...
Ej, a rozmawialiśmy przed walką i obiecałeś, że nie będzie melanżu i że Amadeusz Ferrari ciebie miał tutaj jakoś ukrócić, a to widzę, że nawet Amadeusz nie jest w stanie po prostu ciebie zatrzymać.
Amadeusz pojechał na wakacje i zostałem sam. E, wyszedłem...
Co to Amadeusz, twój chłopak, że zostałeś sam?
Jezu, <laughs> przepraszam, przepraszam, ale nie no. Jestem młody, chciałem pójść na jedną imprezę i przyszedł Filip...
A to jest tłumaczenie. Ile masz lat? Ile ty masz lat?
siedemnaście, <laughs> nie, dziewiętnaście mam lat, ale no kurczę, chciałem trochę się pobawić i chciałem pójść na jedną imprezkę i się skończyło na sześciu, ale e, ogarnąłem się szybko, jak już na następny dzień Nie poszedłem na imprezę i czułem się, jakbym był w innym świecie, to powiedziałem nie, stop. Znaczy melanże, kurczę, czy to nazwać melanżami? Ja nie piłem na tych imprezach. Ja bro... Nie, znaczy nie, ni, nic nie, nic nie piłem, nic brałem, bardziej chodzi o to, że ja chodziłem na imprezy, ale żadnych używek tam alkoholu nie było, tylko po prostu chodziłem na te imprezy i mnie to zmęczyło tak strasznie, ta muzyka głośna, to wszystko, te tańce, te zaczepianie, że już byłem taki, wiesz, otumaniony następne dni. Trochę się boję, <laughs> ale czemu pytasz? Ale czemu pytasz?
Jestem ciekawa, czy bardziej na przykład boisz się jego, czy właśnie potencjalnej walki z Szeligą?
<laughs> Ale jak to się boję Amadeusza? W sensie, w jakim sensie? Ja, no ja się boję, że zrobię coś głupiego, Amadeusz podejdzie jak taki ojciec mi da w łeb palnie i powie, co ty robisz, Natan, ogarnij się. Tego się boję. Akurat tego się boję bardziej niż Boga nawet, szczerze. <laughs> Dobra.
Jakiś kontakt mieliście?
Z Bogiem? <laughs> Nie. Czasem, czasem mam. Czasem się mo- modlę się co nocy.
Mówi, że on teraz jest na wakacjach.
No tak, no my tam piszemy, piszemy. No my się ten, jak Amadeusz chyba wrócił teraz już dzisiaj albo wczoraj do Warszawy. Ja teraz jestem w Gliwicach, wrócę też do Warszawy. <laughs> Ale, ale nie, no, nie podałem się tym, żartuję. Nie piszę tu nigdzie Gliwice, musiałem...
Co ty tu robisz, mordo?
Ja tak sobie przyszedłem pooglądać piłkę nożną, wiesz?
Jestem ciekawa, czy teraz właśnie będziesz na każdych eventach, czy znudzi się to tobie szybko? Bo jest dużo osób, które pojawiają się już coraz rzadziej i są tylko na tych, których występują albo są ich bliscy. A są też osoby, które jeżdżą na wszystkie. Tobie mi się wydaje, że jeszcze tego za mało, że tobie się jeszcze to nie, nie, nie zdążyło znudzić.
Nie, mi, mi, <clears throat> mi się to znudziło już dawno, wiesz? Serio ci powiem. Ale ja tu przychodzę, bo jak jestem teraz w prime, nie? W prime time, to ja muszę skorzystać z tego i muszę się pokazać troszeczkę gdziekolwiek. Bo wyjdę, na przykład pójdę na teraz trybuny, będę siedzieć, to zaraz kamera na mnie da, będę pokazany, ktoś powie, o, to ten, to ten, to tamten, to. <laughs> Kiskam z Amadeuszem, zaraz będzie, że ciągle o tym... <laughs> Nie, nie, no żartuję, przepraszam, <laughs> że to takie żarty, ale nie. E... Kurczę, no nie, muszę teraz się skorzystać z tego z Prime'u, nabić sobie jakieś tam stałą widownię, stałe zasięgi i potem mogę przystopować, bo to jest męczące też, obciążające psychicznie.
Odbiór widzów po walce jaki był?
Spoko, spoko. O, bardzo mnie to zdziwiło. Nie oglądałem dalej swojej walki, szczerze powiem, bo nie lubię oglądać swoich filmów. Nie, nie lubię siebie oglądać.
Jakbyś wygrał, to byś obejrzał?
Nie wiem, może jakbym znokautował, to bym obejrzał ten knockout, ale na punkt jakbym wygrał, to bym nie oglądał raczej. E, nie lubię oglądać siebie po prostu w internecie. Ogólnie nie lubię na siebie patrzeć, słuchać swojego głosu, jak coś nagrywam, dlatego jak ktoś przy mnie ogląda moje filmy, to mówię wyłącz, wyłącz, potem sobie obejrzeć, nie chcę, żebyś przy mnie oglądał. E, ale, ale, ale wracając do tego, co to było za pytanie, bo wyleciało mi z głowy, rozkojarzyłem się.
Odnośnie walki.
Aha, odnośnie walki. E, odzew widzów był o dziwo bardzo pozytywny, nie widzów. E, widzów był, wiadomo, widzów zawsze będzie pozytywny prawie, ale obcych ludzi był pozytywny. E, pisali bardzo dużo komentarzy, że jakim cudem mnie Wiejski Koks nie skończył, skoro ja nie trenowałem, skoro nie trzymałem gardy i był bardziej obity niż ja, a nie mam żadnej szkody nigdzie, nic mnie nie boli, to oto właśnie byli ten.
Takie rzeczy pisali po prostu ludzie w internecie, że
Pisali też na, na, na nie przejmuj się, czy tylko bardziej takie techniczne właśnie, że jak to jest możliwe?
pisali, że trzecią rundę wygrałem, a jak ktoś wygra trzecią rundę, to jest wow. Mimo że przegrywa, tak pisali. Wow.
Dziękuję tobie za rozmowę.
Też tak zareagowałeś? Wow.
<laughs> Dziękuję tobie za rozmowę.
I